Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dziś zapraszam Was na recenzję zestawu LEGO Hidden Side. Zestaw o numerze katalogowym siedem zero cztery dwa zero. Tak wygląda instrukcja. Trochę mi się zagięła, ale oj tam, oj tam. No i przejdźmy. Kupiłem ten zestaw, gdyż mi się podoba, a drugi powód? Wielka promocja. Ja go kupiłem jako ostatnią sztukę w Auchan za siedemdziesiąt złotych. Jestem bardzo szczęśliwy z tego zakupu, ponieważ Hidden Side to jest jedna z tych moich obecnych ulubionych serii i cieszy mnie bardzo, że to jest autorska seria LEGO, a nie kolejny jakiś Batman, Iron Man, no, no wiecie, o co chodzi. Wszystkie serie są na licencji, a to jest chociaż autorska LEGO. Do hipków później na koniec przejdziemy. Pieska też bardzo szanuję. I cóż my tu możemy znaleźć? Na początku rzuca nam się brama, na pierwszy rzut oka. Brama jest to śliczny element. Ja bardzo go lubię, mam go pierwszy raz, ale jestem w nim zachwycie. Dalej co mamy? Mamy mm, anioła, którego obracanie jest związane z aplikacją. Mm, bardzo fajny tutaj element. No niestety jako minusik wszędzie tutaj, co widzicie, są naklejkami te elementy, ale to nie zmienia faktu, że są bardzo fajne i ciekawe te elementy. Dalej co mamy? Mamy główny grób, który ma ciekawą funkcję, bo zobaczcie, możemy go otworzyć. A co tam w środku jest? A no zobaczycie za chwilę. Szkielecik. No ja mu dałem dwa klucze, on normalnie ma w zestawie jeden, ale po prostu był jako zapasowy i chciałem mu dać e, dwa. E, no więc dalej. Tutaj jak widzicie są, jest kolejna podpowiedź do mm, aplikacji. Ten zielony mi się tutaj strasznie podoba, ta płytka. Zobaczcie, to takie tak psuje zestaw. No takie elementy drobne psują zestaw. Dalej mamy kolejną płytę, która jest mega epicka i szałowa. Dalej mamy tutaj już taki no ciekawszy element. Na początku ja byłem jego wielkim sceptykiem i już mi się ten cmentarz aż tak na pierwszy rzut oka nie podobał. Ale po złożeniu wszystko zmienia mm, swoją stronę. Po pierwsze, na początku nie wiedziałem, że ma tutaj jakby fajne takie mm, korzenie. Bardzo mi się to podoba, przypomina mi to drzewko z zestawu LEGO Ideas. No i spójrzcie, jaka jest funkcja zabawowa drzewka. Drzewko może się ruszać łapami. Znaczy tak, jeżeli źle ustawimy liście, to może się zaciąć ta gałąź z listkami. To jest trochę no, minusik, ale po prostu nie wolno się tym bawić aż za bardzo. Dalej mamy tutaj taką szopę chyba podejrzaną lekko.
Takiego ostrego pana. No i co? On tutaj jak w domyśle wodę wylał. No dla mnie zbyt jasny kolor wody. Niby można by było farbę to uznać, że to jest, ale no z kraniku kapie farba, no trochę to dziwne. Ja wolę traktować jednak, że woda, ale cieszę się, że starali się cokolwiek tutaj dać. Dalej mamy śmietniczek. Śmietniczek, co my tutaj mamy? Zielony od razu mówię, że jest. Dawno Lego nie robiło, stwierdzam, szarego. Mamy łopatę, łom i miotłę, aby dbać o cmentarz. No i co? Możemy sobie zamknąć. Śmietniczek wsadzamy na tył naszego zestawu. No i narzędzia też. Narzędzia trochę przy przenoszeniu stwierdzam się, że się... Em, narzędzia trochę przy przenoszeniu wypadają często, ale to, no wiecie, lepiej, żeby dali coś więcej niż i żeby trochę było takie niestabilne, niż żeby w ogóle nie dali takich elementów ciekawych. Mamy na plus jeszcze listek. No i tutaj zobaczcie, bo oż, aż o tym muszę powiedzieć. Spójrzcie, jakie to jest fajne. Od tyłu nie będę tego pokazywał, bo to już trochę gorzej wygląda, ale nie jest stuprocentowo źle. Mamy tutaj liście. Liście są bardzo fajne za tymi płotkami. No i zobaczcie, tutaj te korzenie, one są bardzo fajne, przy drzewku też one są. Bardzo mi się te korzenie podobają. No i mam taki trochę dylemat, czy ten zestaw wziąć jako dawca klocków, bo byłby super, albo zostawić go jako mm, normalny zestaw nienaruszony. No i mam tutaj dylemat, czy może jeszcze zrobić makietę, bo mam taką w głowie z Uncharted cztery, że taki tam był cmentarz śnieżny i może coś zrobić w tym stylu. No nie wiem, z tym to jeszcze się prześpię, no ale omówmy hipki. Hipki mamy cztery. No i nie ukrywam, mieszkańcy chyba w tej serii są najlepsi, chociaż Jack i Parker no też są ciekawi, bardzo są ciekawi, tylko no po prostu na jeden zestaw, a nie, że w każdym zestawie jest identyczny mm, na figurka. No i cóż, najpierw mamy, ta figurka bardzo mi przypomina z Lego Ninjago ojca Jaya, bardzo jest podobny, może poza minką, ale stwierdzam, na upartego możemy traktować go za ojca Jaya, jakbyśmy nie mieli takiej figurki. Eee, no i tutaj jeszcze po przemianie go pokażę, bo to jest też godna figurka uwagi po przemianie. Eee, już go zaraz tutaj zmieniam. Jest on duchem. No dokładnie, bardzo to jest fajny patent i jeszcze te włoski mi się niewątpliwie szalenie podobają. Nasza Parker, no klasyczna, telefon dopiero teraz w dwa tysiące dwudziestym się zmienił w zestawach, ale Parker daje radę w tej czapce i tam marynarkę, nie wiem czy wolę, czy to mieli torbę, ale wszystko fajne. Jack w kapturze, wolę go chyba też w bluzie. No jest bardzo ciekawy, taka zacięta buźka. On ma alternatywę.
O, właśnie, pokazywałem alternatywy Parker. Mm, ona jest albo uśmiechnięta, albo taką mam dla niej dziwną. No, mi się, dla mnie dziwna jest ta, ta yy, minka, bo ona taka niby nie przestraszona, niby taka zdziwiona. Nie rozumiem, dlaczego taką dziwną dali. Taka tro-, takie obrzydzenie trochę może ma, nie wiem, nie wiem. Dalej mamy do bólu mm, klasycznego szkieleta, ale na plus ma tutaj taki kluczyk. No, rodem jak z Piratów z Karaibów Davy Jones miał taki klucz. No i zwierzaczek, bardzo w chwale, że w Hidden Side'ach często można tego pieska znaleźć, bo fajnie mieć taką kolekcję duchowych piesków, ja je lubię. To jest mój drugi duchowy piesek. Mm, no i wiecie, podsumowując, jakby miał dać setowi jakąś recenzję, opinię, mm, no cóż, no ma trochę wadek, ale i tak myślałem po opakowaniu, że będzie ciutkę gorszy. No więc tak, drzewko tutaj trochę ma pod oczami takie study, takie piaskowe. To trochę nie pasuje pod, tak spójrzcie, bo chcę wam to koniecznie pokazać. To tak trochę nie o tutaj, taka jest dziurka. Strasznie mi to nie pasuje co do tego drzewka. No takie elementy zielone to tak gryzą. No ja rozumiem, że to jest element do zabawy. No i trochę minus za zbyt dużą ilość naklejek. Mm, figurki, okej, no wiadomo, Parker i Jacka mamy wszędzie, ale yy, nie dziwota. Mm, no właśnie, może trochę dziwota, bo powinny być trochę urozmaicone one być. No ale nie narzekajmy. Brama jest ciekawym, dużym elementem. No i cóż, jako końcową opinię, to chyba ja muszę dać, no za takie minusy, jak nie wiadomo czy to jest woda, trochę tutaj takie niektóre klockowe odmiany, no zły kolor po prostu klocka, daję chyba osiem na dziesięć. To jest według mnie uczciwa opinia i bardzo dobra. No, nawet może osiem i pół. Cóż, ja dziękuję wam za kolejną recenzję. Przepraszam, że tutaj mi się statyw tak trzęsie. I do zobaczenia, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego filmu. Cześć!